Siemano, jestem Czarny, a dzisiaj wam pokażę, ile zarobiłem za dziesięć godzin farmy mięska. No ogólnie wygląda to tak. Dwa depozyty zajebane, tutaj pięćdziesiąt mięsa, tutaj sześćdziesiąt i co tam i sprzedane dwadzieścia sztuk. Czyli ile zarobiłem w przeliczeniu na jeden sześćdziesiątki. Czyli tak, sto dziesięć razy sześćdziesiąt i plus sto dwadzieścia równa się. Przez dziesięć godzin farmy zarobiłem prawie osiem K K. Czy to mało, czy to dużo? Pytanie jest, nie wiem. Przepraszam w sumie za ten głos, ale w sumie dawno nie spałem. No w sumie ponad dwadzieścia cztery godziny. I... A chciałbym, żeby pojawiło się coś na kanale. Jutro ogólnie. Jutro ogólnie gdzie to jest? A dobra, wystawię sobie to. Jak platyna, mięsko i kanale zapraszam, a już wystawiłem. Zapraszam was, bo będzie turek. Tureczek będzie. Muszę zrobić postać jutro na turek. Mianowicie one to one. Od pierwszego levela do piątego. W planach mam, nie wiem, jakiegoś... Nie widziałem sobie barba. Barba myślę, że będzie spoko. Podwójny cios chyba ma, nie? Na piątym levelu. I planuję trochę się pobawić. No i tyle, nie? Chyba że to... Czekaj. Piąty level. Yy, nie piszę tutaj. A wejdę na jakieś inne konto. Mm. Dobra, H C niech będzie. Co łuk ma na piątym levelu? Mm. Dobra, tylko jeden skill. Stara. Stara, okej. Dobra, więc do wyboru mamy mierzony, znaczy precyzyjny strzał i twoja stara. Czy się opłaca? Nie wiem i co maksować, możemy też pod okrzyk pójść, chuj wie co, nie? Tutaj mogą być niezłe zabawy. Mam tutaj gdzieś barbę? Barba. Powinienem mieć gdzieś barbę jakiegoś. Muszę zrobić barbę. To wydaje mi się prawie na stówę, że pierwszym ciosem, który jest, to jest Dinko, a potem jest podwójny atak. Jeśli taran czy coś, to chujowo trochę, nie? No ale myślę, że taran. Ogólnie jutro, jutro będzie ten turek. Yy, o dwudziestej on się zaczyna, no nie wiem, gdzieś tak o dwudziestej drugiej będzie ten turek. Potem od A do Z. No i zapraszam ogólnie na kolejne odcinki. Essa.